Dzisiaj gościmy finalistów trzeciej edycji programu Moja Metamorfoza, panią Martę Dudkiewicz i pana Roberta Poliwczaka. Chciałabym zapytać Państwa o wrażenia z tego programu, co się zmieniło w Państwa życiu dzięki Mojej Metamorfozie.
U mnie na pewno odżywianie, sposób organizacji i no chyba wszystko ogólnie. Wszystkiego po trochu.
A u pana?
Waga się zmieniła. Schudło się trochę, nie wiem ile dokładnie. 15. 15. 15 kilo się schudło. Tak, prawie 16.
Co było najtrudniejsze, a który moment był najprzyjemniejszy w Państwa odczuciu?
Najtrudniejsze było pogodzenie pracy, domu i całej rodzinki, która była praktycznie ze wszystkim związana. Kibicowała oczywiście, no ale to chyba było najtrudniejsze. A najprzyjemniejsze no to wszystkie rzeczy, które partnerzy nam proponowali.
Pani mówiła, że miała Pani takie momenty kryzysu też. Jak udawało się, czy co pomagało w takich momentach trudnych?
No, rodzina bardzo dużo wspierała, wszyscy organizatorki, przede wszystkim Agnieszka Witucka i Olga Szymańska i wszyscy partnerzy, bo bez nich na pewno byśmy nie dali rady. Bo to dzięki ich wsparciu mieliśmy motywację do dalszych kroków, które nam dały cel i do nich dążyliśmy.
U Pana takim momentem trudnym podobno była wizyta u dentysty. Wizyta u dentysty. Czy tak było faktycznie?
Sama wizyta nie, tylko jak się dowiedziałem, że mam iść tam, to był dla mnie taki szok, nie? A ogólnie jak tam chodziłem, to fajnie było.
Czyli udało się pokonać ten lęk.
Tak, tak, udało się.
Czy Państwo myślą, że poradzą sobie po zakończeniu tego programu? Bo to też jest chyba wyzwanie, żeby tutaj te wszystkie rzeczy, których się Państwo nauczyli, zachować, wdrażać już po zakończeniu programu.
No teraz to jest do nas na wielki sprawdzian, bo to, że byliśmy w programie, mieliśmy cały czas nad sobą osoby, które nad nami czuwały, nam pomagały, wspierały i nawet teraz po zakończeniu będą to robić i za to jesteśmy bardzo wdzięczni, bo tak od razu wszystko uciąć i tego, no to też byłoby nam ciężko, ale wsparcie będziemy mieć ogromne mimo wszystko, nawet po zakończeniu, więc za to dziękujemy.
Organizatorkami trzeciej edycji Mojej Metamorfozy są pani Agnieszka Witucka i pani Olga Szymańska. Jak panie podsumowują tę edycję?
Wyjątkowa.
Mimo że dłuższa, to tak naprawdę miało się poczucie, że jeszcze szybciej minęła. <laughs> No, przygotowania do gali wyczerpujące. Ja tak analizując dzisiaj nawet doszłam do pewnego momentu, chciałam tutaj przeprosić, sprostować, że podczas gali nie podałam w ogóle, ile nasi finaliści schudli. Ale tak naprawdę pomyślałam sobie, że to jest dobry znak, bo ja cały czas walczę o to, żeby każdemu pokazać, wytłumaczyć, że to nie te kilogramy są najważniejsze, tylko to, żeby w ogóle zmienić siebie, swoją figurę, kondycję poprawić. I nawet Marta z Robertem tak nie do końca mają świadomość i im nawet nie zależy na tym, żeby wiedzieć, czy oni schudli 13 czy 20 kilogramów. Ważne, że czują się świetnie. No ale powiem dzisiaj oficjalnie, że rzeczywiście schudli prawie tyle samo, bo Marcie ubyło 15,5 kg, Robertowi 15,8, czyli właściwie możemy powiedzieć, że to jest taka sama masa ciała.
Moja Metamorfoza to nie tylko odchudzanie, ale też praca nad motywacją i za to chyba pani była odpowiedzialna.
Tak, ja byłam odpowiedzialna za pracę nad motywacją finalistów, nad tym, żeby oni czuli i wiedzieli, że zmiana to nie tylko wygląd i nie tylko zdrowy tryb życia, ale przede wszystkim ich sposób myślenia o samych sobie i o rzeczywistości ich otaczającej. Jeżeli oni będą pewniejsi siebie, to zarażą tym innych, zarażą tym swoje rodziny i po prostu będą się czuli dobrze i będą kontynuowali dzięki temu swoją przemianę po programie. Dlatego starałam się uświadomić ich, jak istotnym to jest, żeby kreować swoją rzeczywistość, nie przyjmować jej taką, jaką jest, tylko ją budować, kreować i tak naprawdę tworzyć otaczający nas świat.
Ja wiem, że podczas podsumowania była też mowa, że oni zainspirowali panią do zmian. Gdyby pani mogła coś na ten temat powiedzieć.
Tak, zainspirowali mnie bardzo, dlatego że ja zawsze uważam, że od ludzi można się bardzo dużo nauczyć, nawet więcej niż w jakiejkolwiek szkole. Dlatego rozmawiając z Martą i z Robertem, pracując z nimi, nauczyłam się tego i potwierdziłam w moim zawodzie teorię, że człowiek może wszystko. Oni mają swoje rodziny, mają dzieci, pracują na kilka zmian i udało im się. Udało im się i robili to z uśmiechem, z energią, z zaangażowaniem. Także przede wszystkim nauczyli mnie tego i potwierdzili to, że człowiek może wszystko tak naprawdę i dopingowali mnie również w mojej metamorfozie jako cichego trzeciego finalisty.
Czy myślą panie o czwartej edycji?
No oczywiście.
Oczywiście, tutaj szczegółów pewnych jeszcze nie zdradzamy, ale już szykujemy kolejną niespodziankę dla naszych fanów, dla osób zaangażowanych w moją metamorfozę. Także nasza współpraca dzisiaj, nawet rozmawiałyśmy o tym z Agnieszką, dopiero się zaczyna.
Tak, ta trzecia edycja różniła się też między innymi od tych poprzednich tym, że pomogła mi w organizacji inna osoba i to jest właśnie Olga, która tak naprawdę w tym projekcie była od początku, bo cały czas była gdzieś obecna, tylko nigdy w roli organizatora. W tym roku wspólnie poprowadziłyśmy cały projekt, całą galę i to też jest jedna z takich nowych rzeczy. No, a dzięki temu też jak gdyby bardzo chcemy zmienić, znaczy udoskonalić cały czas ten projekt, żeby on nie wyglądał za rok tak samo, bo myślę, że nie byłby już taki ciekawy i nie zaskoczyłybyśmy niczym innym. A tak myślę, że będziemy co roku miały fajny pomysł na to.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękujemy.